Cześć! Pokażę wam, jak się gra w MovieStarPlanet. Witamy w, y, jak zrobić sztuczki na MovieStarPlanet. To będzie bardzo interesujące. Nie wiem, dlaczego tak mówię. No, bo ja jestem w języku polskim, dla angielskich, dla innych języków nie można, tylko dla polskich. Zapraszam. I wpisuję swoje imię. Mm, dobra.
To na razie położę łóżkę. Idę po krzesło. Idę. Co?
Patrzcie, jaka piękna ona jest. Chciałam ją wziąć za dziewczynę, ale ona... Ale ona ma innego? A, ja już zaprosiłem. Ale nie chcę.
Poczekaj, ja przyniosę, przyniosłam.
Już nie chcę. Chyba.
Ej, Damian, chodź zobacz, co Daniel ogląda.
Co? A skąd ma dwieście kasy? Ma nowe zadania.
No chodź, zobacz, co Daniel ogląda.
Ale wiem.
A co?
Takie, takie samochody.
No, jakieś brum brumy.
Znajdź pięć, pięć niebieskich prezentów. O! Nowe niebie-, patrz, nowe prezenty, które są. To były prezenty małe. Ale nic nie dostałem nawet. Co to ma być za prezent?
Tam się zostaje kasa.
No ale patrz.
A był różowy z żółtą wstążką.
E, nie ma. Co?
Był różowy, że...
To jest różowa wstążką, tak. No nie.
Ale prezent różowy, a żółta wstążka.
Dobrze. Nie, nie mogę znaleźć nie pięć niebieskich prezentów. O, miałam pokazać wam sztuczki. Patrzcie, znaczy, żeby zniknęły wszyscy stąd, trzeba to nacisnąć po prostu. No. I nie będziemy robić zadań. Yy, mm, jeszcze coś. Zapomniałam coś. Yy, a, no wiem co.
Dobrze, teraz bierzemy, mm, naciskamy jej imię. Bierzemy wyślij wiadomość, a później bierzemy minimalizuj. No. I teraz idziemy do miasta filmu. I wtedy wam pokażę, że ona jest, że można ją nagrać w filmie, tak. Pokażę wam. Bierzemy to. I bierzemy zmowy znajomych. I ostatnie. I tutaj będzie. Muszę się pokazać. Widzicie? Jest ona. Troszeczkę wszystko się ubrała, ale co tam. I zobaczmy, jak ona pięknie wygląda, bo tak nie widać. Hmm. Brzydko. Brzydko.
Zrobiła.
A, brzydko. Ej, komuś udałaś sukienkę?
Mhm.
Komu to udałaś?
To nie ja, ona sama kupiła.
Bo to jest jak to.
Bo ja sobie ten pomalowałam na tu.
To jest... Dobrze, więc wychodzimy. Nie, bo nie będziemy, bo nie będzie takiego filmu, że one sobie stoją. Dobrze. Yy, jeszcze jakaś sztuczka była, ale zapomniałam.
Ja wiem. I jak komuś wziąć animację?
A, już wiem. Ja, nie, ja już wiem jak.
Ale weź mi tu pokaż.
O, znalazłem niebieski prezent. Dobra. E, bierze, bierze, naciskamy jego imię, a później tu spację. Bierzemy myszkę do domu. Ale do ściany nie można chyba. Widzicie? Widzicie? I, i kiedyś zrobiłem taki do, dowcip komuś, że ja idę do pokoju, a ten za mną poszły. Dobrze. I już wiem, jak używać kogoś animacji. Hmm. Troszkę to jest za trudne, ale dobra, pokażę wam. Bo jestem w tym świetny w animacjach. Możemy wziąć Heryn, bo ona też ma dużo animacji.
Dobrze, bierzemy koło siebie je, żeby szybko do niego się nacisnąć. Pokażę wam. Bierzemy szybko, naciskamy i to jakieś. Widzicie? Szybko naciskamy na niego, tak szybko. I tak szybko tu. I jakąś animację. I widzicie? Wybieram sobie jakąś animację. Fajna sztuczka. Widzicie? Mam torebkę babskie trochę. I takie coś. Dobrze. No, co pani do mnie mówi? <laughs> Dobra. I to już tyle na dziś. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do widzenia wam. Do widzenia.